Takiego października dawno nie było. Skończył się wrzesień. Temperatury od trzydziestu lat nie były takie wysokie. Dziś Lake Geneva, miejsce, które dobrze znane jest wszystkim tym, którzy lubią pływać na nartach wodnych, którzy lubią tak zwany boating, którzy po prostu lubią fajne turystyczne miejsce. Ci, którzy lubią ryby, wiedzą, że w tym jeziorze można złapać je i w tym sezonie, i w tym czasie mogą to być sandacze, czyli walleyes. Dzisiaj, jak ostatnio, jesteśmy na wspaniałej łodzi kapitana Andy Pogorzelskiego. Kapitan Andy jest z nami, ale nie tylko. Z nami osoba, którą wszyscy znają, którzy łowią ryby, czy w Chicago i w okolicach, i to od wielu, wielu, wielu lat. Bogdan Olejniczak w osiemdziesiątym drugim roku założył Polish Fishing and Hunting Club. Również brał czynny udział w organizacji, która do dzisiaj istnieje, czyli Walleye Unlimited. O tym dzisiaj, no ale przede wszystkim o tym, że jest tu duża ryba i miejmy nadzieję, że taką rybę dzisiaj złapiemy.
This is truly one of the best times to be out here. We don't have all the pleasure boaters, you don't have the water skiers, and fishing gets good. We're going to be looking at the graph. I'm looking out a hundred feet right now, and I'm just scanning left and right until I see some fish, and then we're gonna be casting to them. So I will show you what a fish looks like as soon as we see one on the graph. There's two fish, three fish right there right now. Video game fishing.
Okay.
There you go, that's forty. That make it. Okay, see you dropping?
Uh, it's coming down.
Yep.
Okay.
Let it keep dropping. Let it drop, drop, drop.
Yeah, yeah, yeah.
Make sure you open the bail and let the line go straight down so you don't lose, um, on your cast.
Mm-hmm.
There you go. So you go ahead and reel in.
Yeah.
See how I'm dropping right on it?
Yeah, I can see now.
So you have to, it, it, it's very tight.
Or maybe I drive by the boat with the.
Well, so this way right here, seven, wherever it's pointing is where we need to cast towards. Like if I'm, if I have my foot to the left, so right there, see, I'm gonna hit it right. It should be right there. See the fish right here coming? So you're right, you, you just hit bottom right there. You're right, you're right in the middle of two of them right there.
We're gonna see hundreds of walleyes today. On the screen, there'll be, you've, you've already seen probably fifty, sixty already today.
Oh yeah.
And out of that school of ten, twenty, thirty, we wanna catch one or two a little bit here, and we're just gonna keep moving until we, at the end of the day, hopefully we have a good limit. Just like that.
So you take a whole one, but just uh, that's half.
Half, that's half.
Okay.
Yep.
Oh, okay. Okay. It was like a smaller one, but. Uh...
These are the little fish, it's hard to see. And then these are all minnows. There's a fish there, there's a fish there, there's a fish there. Right there, you can see them swimming. Slowly pull it, like give it a little jig, and then like this, just give it a little, and then let it hit the bottom. No, no, but on tight line, right? Like uh-huh. lift, and then now drop. Do you feel it go dink?
Uh-huh.
And then let it sit there. And then when you feel any little pulling tight, that's gonna be a fish.
Miękka wędka, cienka żyłka, szóstka albo ósemka. To nie jest takie proste. Te kształty ryb rozpoznają specjaliści. Andy może nam od razu powiedzieć, czy to jest walleye, czy to jest bass, czy to jest jakiś inny szczupak, który jest w jeziorze. No ja widzę, ciemność widzę na razie.
Ja mam sztywną żyłkę, żebym czuł dno, wiesz, i wtedy podciągam lekko parę incy do góry i opada. Żeby ten taki movement, żeby był, wiesz.
Aha.
Miałem dwa brania, ale nie wiem, co to było, czy to było bass, czy walleye.
Mi też coś skubnęło, ale...
Come on, fish. Cooperate today. So Lake Geneva, Jacek, is uh, super clear water. Probably one of the hardest lakes to fish in Lake Geneva, but some of the nicest fish. Some big walleyes in here, some really nice smallmouth, a lot of big bluegills. So if you can catch a fish in Lake Geneva, you can catch it anywhere.
How can you tell the walleye is not?
The way I recognize is just because I've been on the water for a long time, right? So I kind of, like a doctor, when they do an ultrasound looking at a baby, they understand if it's a boy or a girl. So for me, I've seen what these little humps look like, and I've caught the fish. So for me, I just, it's an automatic, I understand that's walleye, 'cause that's how walleyes swim. That's what they do. If it's a bass, sometimes it's a little bit rounder. They'll move a lot more. Walleyes will be in a little pod.
Tight together like that. I mean, I know where they're at. I can't make them bite though. My dad used to call it ślepa ryba. That was my dad. I'm just slowly, there they are. Here, come, come on, come on, come on. See them right there? Oh, hope we,
Yeah.
It's fish.
we got one. Little walleye. This one's gonna have to get let go.
Okay.
Pierwsza ryba.
<laughs> Pierwsze ryby za płoty.
Oh, okay, nice.
That's a walleye.
What's the limit over here, Andy?
eighteen.
eighteen. Ugh. Good. All right, so this one going back. Ready? So there's a size limit and a possession limit of three fish, and eighteen inches and smaller you have to release, eighteen inches and bigger we can keep. And that one was just short.
W latach siedemdziesiątych e, poznałem paru znajomych, którzy też wędkowali, ale oni już wędkowali w Polsce, więc e, dla mnie to było nowością i od nich się trochę e, nauczyłem. Moja sugestia dla każdego jednego, który zaczyna wędkować, żeby sobie jechać e, z guidem, z przewodnikiem, który pokaże nam, jak wygląda wędkowanie na tej wodzie czy na innej wodzie. Samemu się człowiek tego nie nauczy. Widzę, Andy, tutaj mamy przykład, jest e, kapitanem na Lake Michigan, Lake Geneva, Lake Delaware, także można od niego się bardzo dużo nauczyć.
It's a beautiful lake. Over a hundred feet deep, it's crystal clear. Lake Geneva was where the rich people came from the city.
They got beautiful houses up there, expensive.
Yes. Yes, it was a good, good town. Extremely upscale community on Lake Geneva. Big houses, beautiful lawns. They have a service that goes around, and you can take a boat on um, in the downtown Lake Geneva, and they deliver mail every, every day and from the boat. And the girl jumps off the boat in the front, puts the mail in, and then jumps on the boat. The boat never stops. Bogdan, what, what's your biggest walleye you get out of uh, Little Bay?
thirty and a half.
thirty and a half?
Yeah.
So is that like eleven pounds, twelve pounds?
That's about, uh, what, eleven pounds?
Oh, another one.
You got it?
A little bit bigger.
Walleye. Walleye dinner.
Maybe that's the nineteen inches.
There we go.
Yeah, maybe the start the...
Beautiful fish. For dinner. Come on. Oh, drop. He came right up for it. Drop, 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 drop. You're like right in the middle of the fish. Drop, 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 jig. You had the one come straight up. Got him?
Yep.
All right.
O, Bogdan, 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 Bogdan.
Let's go. Big one. Bluegill.
Yeah.
Wow! Giant bluegill!
Make my day.
Na bezrybiu i bluegill ryba.
You were right there. You were in the middle of it. Now, see you dropping?
Oh, yeah.
Walleye.
Okej.
Nice one.
Daj, daj, daj podbierak.
Look at how beautiful the clear water. Look at him coming. There he is. twenty something, twenty-one, twenty-two maybe.
Yep. Maybe more.
Na rybach najbardziej jest frustrujące, jak ryby nie łapią, ale jak zaczynają łapać, to <laughs> to jest właśnie coś takiego.
Huh? Here we go. Ah, yeah!
Jeden za drugim, kilka się zerwało. Uuu.
Taka Ryba.
Śliczne, piękne, Uff.
Woo!
Smaczne.
Smaczne, yeah.
Okej.
There we go. Look at, he ate it too. Big one.
Okay.
This is gonna be our big one.
Okej, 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 dawaj podbierak.
Yeah. twenty-four maybe.
I know. Listen, guys, uh, it was a, uh, how do you say, last cast, right?
Last cast.
Last cast. And when you, when uh, someone tells you this is the last cast, five hours later you're going home.
Just like football.
<laughs> Ale tak to jest, kiedy mówi się, a jeszcze tylko raz rzucę, jeszcze tylko raz rzucę, jeszcze tylko raz rzucę. A, i to jest samo południe, jest piękne słońce i to jest ten moment, na który czekałem i bardzo, bardzo, bardzo liczyłem. Słuchajcie, ja wam opowiem teraz wam wszystkim historię, która wydarzyła mi się, wydarzyła mi się czterdzieści pięć lat temu.
Oh, here we go. Walleye. Ah,
Okej. Okej. czterdzieści pięć lat temu, dawno, dawno temu w Polsce, łapaliśmy od szóstej rano. Ja, mój tato i mój wujek. Nic. Jedna godzina, druga godzina.
Tak, nineteen twenty.
Kiedy nagle biją dzwony, to wszystko działo się na Jeziorze Turawskim koło Opola, biją dzwony i ten oto wtedy, nie wiem, może siedmiu-ośmioletni chłopak złapał swojego pierwszego sandacza na trupka. Oczywiście ten sandacz był olbrzymi. To są moje wspomnienia sprzed czterdziestu pięciu lat. Na razie widzę, jak łapią inni. Mam nadzieję, że kiedyś taka rybka będzie też moja. Trochę żałuję, że nie wziąłem swoich kąpielówek, <laughs> bo dzisiaj taka pogoda na osiemdziesiąt kilka stopni Fahrenheita, Lake Geneva i widzę, że parę osób się zorientowało, bo przypłynęły łódki rekreacyjne, przypłynęli narciarze, ci, którzy oczywiście na wodzie pływają w jetski i tak dalej, i tak dalej. Nie widać dzisiaj wielu zapaleńców łapania ryb, no tylko stary wyga, <laughs> Bogdan Olejniczak, pięćdziesiąt lat łapania sandaczy. Dzisiaj szczęście ma nasz przewodnik, nasz guide Andy, Captain Andy Pogorzelski. No, wyciągnął trzy, trzy, mówił, wyciągnął z buzi kilka tak zwanych uderzeń, no i oczywiście te historie, które zawsze się opowiada na rybach, czyli no wyciągnąłem taką, ale w wodzie była taka. Bluegilla <laughs> Bogdan za to wyciągnął i to w, szukając sandacza to się może wydarzyć. To nie jest niespotykane, że kiedy jedzie się na ryby, to wraca się no, nie z tyloma rybami, ile się chciało.
No wiesz, nie zawsze dopisuje szczęście. Mówimy na głębokościach mniej więcej od trzydziestu siedmiu do pięćdziesięciu stóp. E, było branie, bo ugryzione jest. E, I e, używamy tak zwany drop shot i jiga e, quarter ounce, czyli będzie jakieś e, pięć do siedmiu gramów. E, I ryba jest na dnie, widać ją na echosondzie, ale po prostu temperatura wody na wierzchu jest siedemdziesiąt dwa stopnie.
No, chce ci się jeść, jak jest gorąco? Nie no, lody ewentualnie, piwko, no ale tam robaczka, mięso czy schabowego w naszym przypadku w, jakoś nie, chociaż jesteśmy na rybach w piątek, więc ryba powinna się złapać. Kilka dobrych sandaczy w, podczas tylko kilku godzin poranka w taką pogodę na jeziorze, które jest trudne do łapania, to jednak jest wyczyn.
Jest bardzo trudne, dlatego limit jest tutaj osiemnaście inczy. Jeżeli by było to jezioro bardzo produktywne, ja wiem, że kluby co roku kupują W hatchery, tam gdzie ryby się na kraje zbiera i na rybek, kupują tysiące tych małych walleye, smallmouth i largemouth bass, jak również maski, ale przy tym, co teraz jest limit trzy tylko walleye i osiemnaście inczy, widać, że to jezioro nie ma takiej produktywności, jak miało dwadzieścia dwadzieścia pięć lat temu, gdzie było pięć.
Czego Bogdan, czego Bogdan nauczył mnie, a w ogóle odpowiedzialny jest za to, że nagrywamy te programy i mówimy o rybach i miejmy nadzieję, że taka ryba będzie programem, który będzie pokazywał się dość cyklicznie. Bogdan mnie nauczył, że jeżeli jedzie się no, w miejsce, którego się nie zna, jeżeli no, nie jest się tak doświadczonym jak, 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 jak on sam, no to fajnie w nowym miejscu wynająć przewodnika, fajnie wynająć się gościa, takiego jak Andy, człowieka, który no, łapie całe życie. Ja sobie obliczyłem, że on chociaż trochę młodszy łapie dłużej niż ty, bo, bo chyba od czwartego roku życia, kiedy, kiedy zaczynał z ojcem. Wtedy szansa na złapanie jest o wiele większa. Podczas ostatniej wycieczki zdradził mi, że i to w, miałem takie specjalne urządzenie do wykrywania kłamstw, że nie było jeszcze takiej sytuacji, że kiedy wziął kogoś na, na łódkę, nie złapali przynajmniej jednej ryby. Rzadko zdarza się, że to jest jedna, dwie, najczęściej to jest więcej, no ale ty dobrze wiesz, na rybach może być tak, że będą <clears throat> łapały jak wściekłe, a może być tak, że czasami nic.
Nie ma żadnej gwarancji. Nie, o, ryba się teraz rzuciła przed nami. Nie ma żadnej gwarancji. To jezioro jest bardzo dobre i dla wędkarzy, i dla tych, co duże łodzie używają turystycznie, weekendowo, więc wydaje mi się, że jak ktoś lubi wędkować na tym jeziorze, można śmiało, jest bardzo dobra akomodacja do spuszczania łódek. Trzy są dobre bay, gdzie można właśnie spuszczać łódki, zatoki, i oczywiście za opłatą, ale w sumie jest bardzo bezpiecznie i czysto i dbają o to, żeby te właśnie spuszczanie łódek było najwyższej klasy.
Pewnie ten sezon na Lake Geneva się szybko skończy. Tutaj zapaleńców nie ma, którzy długo łapią ryby. Ty wiem, że łapałeś ryby w momencie, kiedy już <laughs> trzeba było lód łamać i wtedy jeszcze wypływałeś razem z kolegami na ryby. Ten sezon jednak na ryby się nigdy nie kończy, no bo kiedy, kiedy jest zimniej, zwyczajnie inna ryba przychodzi.
Jest rok dookoła. No nie, ja myślę, że następny, koniec tego miesiąca i listopad, jeżeli będzie taka sama pogoda jak teraz, to w Green Bay na Fox River numer jeden właśnie jest wędkowanie na sandacza, i ponieważ ten sandacz wpływa do rzeki z, z jeziora Michigan, Smallmouth, jak czasem można trafić i maski. Jest bardzo dobre łapanie i e, zachęcam wszystkich wędkarzy, żeby próbowali.
Próbujcie, próbujcie razem z nami. Taka ryba dzisiaj, a Captain Andy trzy sandacze. Captain Jack zero, ale jedną zerwałem, tak, no i oczywiście była taka. Za to Bogdan pięknego blugila wyłowił bez sandacza dzisiaj, ale kilka się zerwało. Słuchajcie, takie są ryby, taki jest to sport, taka jest to przygoda, taki jest to wypoczynek, takie jest życie i taki jest nasz program. Mamy nadzieję, że w kolejnym zobaczymy się ponownie i będziemy mogli nie tylko porozmawiać, ale pokazać taką rybę. Takie sandacze są w tym pięknym jeziorze Lake Geneva. Takie sandacze e, są, kiedy ma się takiego gościa jak Captain Andy.
Yeah.
Andy, thank you very, very, very much.
Yes, sir.
E, udało się nam złapać, <clears throat> udało się <clears throat> temu człowiekowi złapać. E, to są dobre ryby do jedzenia. Mam nadzieję, że przynajmniej dzisiaj będziemy mogli zjeść jakiś obiad. A we go to eat?
Fish fry.
Fish fry. Fish fry, fish fry, fish fry. Taka ryba. Dziękujemy raz jeszcze. Walleyes on Lake Geneva with Captain Andy.